Tomasz Koźmiński, Towarzysz Miasnikow, tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Rozdział trzeci. Wyprawa na Kijów. Pod Rohaczewem liczne widać było pułki. Ściągały brygady, idąc przez pola, przysiółki, czwarta, piąta na kresy wschodnie przybywała, dywizja kawalerii pana generała. Te jednostki Romera siłą połączone w związku wielkim taktycznym grały ważną rolę. Wśród nich znany czternasty pułk jazłowiecki, waleczny w wielu bojach, szarż krwawych i wielkich. Długi szlak walki wiódł przez Kubań Tarchową, aż drogą morską w Odessie wyokrętował się. Razem w ramię z Francuzem przeciw bolszewikom w okolicach Odessy walczył z przeciwnikiem. Dalej już w Besarabii długa to marszruta ochraniał straż tylną i siekł wroga tutaj. Przybywszy do granic Polski, pułk siłą władał i w Jazłowcu klasztor w rękach pozostał nadal. Wdzięczne od tej pory siostry Niepokalanki Najświętszą Marię Pannę czczą jako Jazłowiecką. Sztandar przekazały to dowód lub świadectwo. Czternasty Jazłowiecki nie działał sam jeden, inne pułki spieszyły z różnych stron biegiem i nawet z Pomorza i ze stron Wielkopolski nadciągał szwoleżerów kwiat ułanów polskich. Wagonami, koleją wprost do Szepetówki, skąd marszem podążały do wsi Dąbrówki. Escelony w Sławucie, również w Zdołbunowie, dywizjony artylerii, lance, groty i konie. Dalej ułani krechowieccy, pułki też tatarskie, najpóźniej dotarły tam pułki rokitniańskie. Proporczyki grały im taniec połyskliwie, różnobarwne kolory, jak żywe motyle. Kiedy spojrzysz na słońca odbicia bajkowe, tęczą goni za tęczą fantazja swawole. Amarant gościł ze stron znanych, Małopolski, stare złoto mieniące książę Poniatowski. Dyscypliną, wyglądem górował szesnasty, znak pułku był widoczny, pasek to szkarłatny i granatowo-biały proporczyk po bokach, a otok jego biały, wypustka głęboka. Dalej dywizja konna artylerii ciągnęła amunicję, tabory na bój, co potrzeba.
Odżyły więc sny dawne o Rzeczypospolitej, potędze świetności i chwały nieprzeżytej. Było czym się to cieszyć i radować wielce, wygląd ich imponował, duma biła sercem. Czarowny oddech stepu niósł głos daleko poza horyzont brzegu rzeki Dniepru jak echo. Wiosno, znów przebudzona czasem zgoła innym, wojenki okresem i planów walk przedziwnym, w kwiatostanach i stepach twych kurhanów, w bagnistych rowach polesia rzek i stawów, w każdej przeprawie zmieniłaś swoje oblicze. Lasami kryłaś wojsko, ilość jakiej nie zliczę. Kwitłaś drogami i zielenią w gęstych krzewach, gdzie twoje ptactwo ciągle jeszcze śpiewa. Wiosno nadziei wymarzonej i wschodzącej, bezkresnej odległej marszem zagonów idących, wiosno, dałaś nam wtedy wielkie wydarzenia, wyprawę na Kijów, tam na wschód, na niedźwiedzia. Na grobli przy mostku on stał niestrudzony i spoglądał z wiarą w twarze, oczy i strony. Prężyli się na siodłach dowódcy i ułani, inni przed nim szli dumni i wyprostowani. Patrzyli w jednym kierunku, pełni sił oddania, dokąd nasz wiedziesz wodzu? Nasze zważ pytania. On spojrzeniem spokojnym i tak pewnym siebie dawał im ducha, wiarę w zwycięstwo, w potrzebie. Od czasu do czasu to uśmiechał się pogodnie, radość w oczach niósł jak żywą pochodnię. Takie myśli krążyły o wodzu, naczelniku, kiedy to dywizja szła równo w pełnym szyku. Pułk za każdym to pułkiem, z pełnym to rynsztunkiem, wozy konne wraz z nimi, straże trochę bokiem. Dalej czwarta brygada, później z dala piąta, kompania telegrafu, most bębnił po kątach. Ledwie szarzało zwolna, kiedy to ujrzałem brwi i wąsy krzaczaste z maciejówką razem. Na niej orzeł w koronie górował, jak gdyby spoglądał na pułki, a wzrok ostrzył na niby. Podporucznik Skibiński, wrzucony w siodle, wrzasnął spięty trochę, gdyż było niewygodnie. Baczność! Na prawo patrz! Do swoich ułanów, jazłowieckich wiarusów, braci i kompanów. Piłsudski odsalutował im, stojąc też zgodnie.
Jechać, chłopcy, jechać! Tak ponaglał przytomnie. Przeprawą przez rzekę Słucz przekraczały pułki, sanitarne kompanie, żandarmeria w trójki. Pod Zwiachlem, gdzie płaski teren w oddali, namioty rozbito, ktoś ogniska rozpalił, bo w chłodne wieczory biwak był dobry i konie też miały wypas przygodny. Buchnęły płomienie tu i ówdzie wszędzie, wesoło ułanom jutro marsz się odbędzie. Jedyny świadek, który spoglądał sennie, jak ułan strudzony, czasem przyklęknie i modlitwą wspomni duszę mu najmilszą przed najbliższą bitwą lub dziękczynną mszą, to cerkiew. Niegdyś zamczysko z basztami, spał cicho nocą, drzemał wraz z ułanami. Od czasów byłych właścicieli, Chodkiewiczów, nie miał lepszych dni aż do Piłsudczyków. Pierwszy pułk piechoty stawał do zadania. Szykował się do marszu trudnego od rana. Uładowano w Kropiwnej pełne samochody, lekkie fordy ściągnięto z tyłu, gdzie obwody, a że wchodziło tylu, ile miejsca tam było, inni szli dalej w piachu. Wszystkim się spieszyło. Dbano o redukcję wagi wszędzie i planowo, z myślą, by nie opóźniać marszu trudną drogą. Lekki tabor, około dwudziestu pięciu wozów, w nich kartaczownica, karabinów na zabój, w sztabie dywizji od dawna zdecydowano, zagon to zaskoczenie. I o to wciąż dbano. Koziatyń naczelny wódz nakreślił już z góry. Nie w otwartej to drodze szli nasi piechurzy. W okolicach Żytomierza wyrastały długie, torfiaste, grząskie lasy, niedostępne w trudzie. Ciężko było szoferom, najbardziej silnikom, grzęzły auta w piachu, przy tym mnóstwo krzyków. Widok zniechęcał marsz, a piach im doskwierał, kiedy mostek jakim szli chwiał się jak futerał. I warkot trwał ciągły godzinami tak bez końca. Dobroć mocy to jedno, druga rzecz podążać. Koła dudniły głucho w drodze artylerii, tabory ciągnęły się, piechurzy szli dzielni, posłuszne żelazisko stękało cierpliwie, gdy pod górę wtaczano je choćby na chwilę. W chmurach kurzu ciągnione końmi nieustannie, postój krótki, a tempo niezwykle koszmarne.
Ósmy pułk wyróżniał się pięknością ich koni, porządkiem i dbałością pułki inne gonił. Proporcje ciemnożółte, jak to stare złoto, lśniły barwami, aż dech zapierało głęboko. Znak pułkowy to książę Józef Poniatowski, Bóg, honor i ojczyzna. Napis jakże swojski. To bodaj jeszcze ptactwo zbudzone zaprzęgiem wtórowało im śpiewem, lecąc sporym kręgiem. Zdziwione od lat ruchem wojsk gęstym lasem świergotało wesoło, by wygrać marsz z czasem. Uciekały się w niebiosa chmurne rzęs zasłony. Skąd tyle wojska tutaj? Dokąd kierują się oni? Białe chmurki, pierzaste, cirrusy tam w górze, jak piórka jedwabiste stały na niebie dłużej. Niedosyt, martwa pustka lub wodny szlak, struga, cuda widziały pułków, lista była długa. Gołębie smutne z boku patrzyły posępne, że ich służba pocztowa nie zda się doszczętnie. Mało czasu, a trening w tydzień był zbyt krótki. Zdążą w gołębniki tam, wrócą jak do budki. Wtulone opowiedzą ważną tu historię, jak służyły w wyprawie raczej mało hojnie. Czytał Bogdan Dmowski.